Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowej Środy. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać przedwojenną niemiecką tablicę rejestracyjną, ale sami zobaczcie, ile ta tablica jest większa od zwykłej nawet czarnej tablicy. Ale kiedyś te tablice, niektórzy to naprawdę robili ogromne. Dlaczego też chciałem Wam tę tablicę pokazać? Między innymi dlatego, że zobaczcie, to jest tablica, która ma więcej niż jeden numer rejestracyjny. Z tego, co tutaj już udało mi się odczytać, są w sumie na niej trzy numery. Fajna sprawa. Na pewno jeżeli by lakier był zdjęty, kurczę, tutaj z części, to na pewno jeszcze coś by się udało ustalić, ale ja już tego robił nie będę. Taka bardzo naprawdę fajna ciekawostka. A wy dajcie znać, czy też lubicie takie tablice, które miały więcej niż jedno życie. Trzymajcie się i widzimy się już w przyszłym tygodniu.